Przepraszam. No, mama dzwoni. Może za chwilę. Jest radość, to dobrze. Była, towarzyszyła nam przez całą drogę, więc będzie nam i dzisiaj, mam nadzieję, towarzyszyła. Zaraz poproszę księdza Mariusza, żeby odmówił modlitwę nad jedzeniem, a zanim zjemy, to jeszcze czy po jedzeniu? Smaczności. Czym chata bogata? A bogata dzisiaj? Może odlecił.
Gdzie są chusteczki? Chusteczki, to były chusteczki, to były chusteczki. Mam też chusteczki. Gdzie są? Aha, widzę.
Są kubeczki? Są kubeczki? To dobrze.
Nie będzie.
No nie lubię, jak mnie tu kamerują, jak ja.
Ja też nie, ale to
To wszystko ma zniknąć.
Ja to widziałam. Raczej tak.
Danie dnia.
No
Dobra.
Leci bocian ponad lasem, wymachuje swym ogonem.
Ogonem.
I co coś Machu? Coś Machu musisz działać?
On nawet coś mówi do was. Proszę bardzo, dziękujemy za współpracę, organizację i pomoc.
Ja buzia.
Bo czekaj jeszcze. Z przesłaniem, ja już niedługo na ślub idę.
Bardzo, bardzo serdecznie. Może zacznę od tych najmłodszych.
Dziękujemy.
Myślę, że najpierw podziękujemy klerykowi.
Hej, halo.
Na pewno w imieniu księdza też powiem, bo księży, bo bardzo, bardzo dużo nam pomógł.
No dopiero co...
To jest taki bardzo skromny prezent.
Tak. Mi też bardzo dużo pomógł.
Tak.
Zapłać. Otwieraj. No, to już jest kapłański, także wiesz.
Przyda się. Czwórka.
Na czasie, na czasie.
Akurat na czasie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Także Bóg zapłać.
Czy ja trzeba coś powiedzieć?
Dziękujemy za kwatermistrzostwo i za pomoc duchową księdzu Mariuszowi.
Proszę trzymać, proszę trzymać. I pokazać, co ksiądz dostał.
Żeby mi nie gryzł.
No,
Ja podnoszę się
i coś tam jeszcze.
Uwaga, uwaga, bo...
O, będziemy kawę pili na spotkaniu popielgrzymkowym. Brawo.
Już teraz zapraszam na spotkanie popielgrzymkowe.
Ale to wystarczy tyle.
Także Bóg zapłać jeszcze księże za współpracę i pomoc.
Wystarczy na pewno.
No i przede wszystkim chcemy podziękować naszemu przewodnikowi, który nawet naprawdę się zmagał z trudem, bólem i w ogóle i musimy go uhonorować.
Ale to ja muszę sobie zdjęcie zrobić.
To nie wszystko, nasz ksiądz i nasz ksiądz kleryk wejdą w czymś jutro do czasu.
Zwariowali.
Ja wam obiecałam.
To teraz uklękniemy i ty nam to nałożysz.
Nie, ksiądz może lepiej nie.
Ja klękać nie będę jeszcze.
A ja chcę taką koronkę.
To za mało.
Nie, nie masz za dużej?
Mam za mało.
No właśnie, jakaś
No klej przykleimy na super.
Jeszcze z brewiarzem.
Ale
I my mamy w
A ja? Pamiętam?
Na Jasną Górę tak wchodzicie i nie ma odwołania.
Hej!
Koko złoto, koko, koko.
Jeszcze co by ksiądz pamiętał tą pielgrzymkę kaczuszka i skromny upominek.
Ło!
Teraz my przyjedziemy na frytki.
Boże! Frytki będą!
A ta Kaczka śpiewa. Kaczka się... Nie ma Kaczka. Kaczka będziesz...
Kaczka będziesz ze mną!
Chodź się urobi.
Bóg zapłać.
Będziesz spała.
Wszystkim za wszystko, jeszcze raz. Bóg zapłać. A teraz co? To tak. Dyskoteka.